Witam was, moi kochani widzowie. To znów ja, wasz kochany Noobek. Dzisiaj mam potężny plan, ale po kolei, zaraz wszystkiego się dowiecie. Wszyscy mają zwierzęta w Minecraft. Ja też bym chciał mieć. Znalazłem tutaj pszczoły. Dzisiaj pozyskamy z nich miodek. A miodek jest dobry na brzuszek. Patrzcie to na drzewie. To chyba te pszczoły. Widzowie, jeśli wiecie, jak zdobyć ten miodek, piszcie. Ja też będę próbował sam coś wymyślić. Tu kolejne. Bogactwo miodu. Będę miał bardzo dużo miodku. Bardzo się cieszę. Zobaczcie, co przygotowałem. Mam wiadra do pozyskania dużych ilości miodu. I te butelki, jakby było mało miodu. A wy, widzowie, macie miód w wiadrach czy tylko w butelkach? Ale narobiłem. Ratujcie, widzowie. To chyba nie są pszczoły. To są istne ozbi. Ale boli, gonią, gryzą. Otruły mnie. Coś robię źle. Zaraz pójdziemy do pro gracza, on ma kino z internetem. Jeśli go nie będzie, poszukam odpowiedzi, jak zdobyć miodek. O, jedna zginęła. Może zabrałem jej miodek i dlatego. Może wy wiecie, czemu ona znikła. Widzowie, napiszcie mi proszę, o co to chodzi. Idziemy do pro gracza, tylko po cichu i ostrożnie, żeby nas nie zauważył. Patrzcie, co on tutaj ma. To kino z internetem. Zaraz pozyskamy informacje.
Naoglądałem się tego czarnego ekranu i już wiem. Patrzcie, co teraz zrobię. Tam było wszystko napisane. Teraz będę lepszy od pro gracza. Tam było napisane, że dym z ogniska powinien sprawić, że nie będą mnie gryzły te osy.
Nie mam pomysłu, jak zdobyć ten miodek, zrobiłem wszystko, jak było w internecie w kinie u progracza i nie działa, niedobrze. Została mi tylko ta pusta butla, trzymam S E butlę, butlę trzymam S E, te O C nie dadzą się chyba oswoić, ale przynajmniej próbowałem.
Dziękuję widzowie za oglądanie zmagań Noobka. Nie udało się zdobyć miodku od tych os, zostawcie widzowie łapkę dla Noobka. Nie udało się zdobyć miodku, a ta łapka wynagrodzi dzisiejsze starania w celu jego pozyskania, a jak ktoś zostawi subę, to Nubek będzie bardzo szczęśliwy. Jeśli wiecie, co robię źle, piszcie, Nubek czyta wszystkie komentarze i wykorzystuje na odcinkach.